Jestem absolwentem Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, Uniwersytetu Środkowoeuropejskiego w Budapeszcie, Saint Antony's College na Uniwersytecie w Oksfordzie, na London School of Economics and Political Science obroniłem doktorat. Mam wieloletnie doświadczenie akademickie. Prowadziłem zajęcia dla studentów L S E, obecnie prowadzę zajęcia dla studentów Collegium Civitas, a także studentów Executive M B A i Executive D B A w Polskiej Akademii Nauk oraz w Szkole Liderów. Jestem autorem dziewięciu książek. Dwie z nich to książki naukowe, pozostałe siedem to praktyczne poradniki dotyczące tematyki marketingu politycznego i marki osobistej. Współpracuję z firmami i z organizacjami, między innymi z O B W E, dla której przeszkoliłem ponad trzystu liderów społecznych i politycznych, wliczając w to głowy państw na trzech kontynentach. W Polsce przeszkoliłem ponad dwustu parlamentarzystów oraz ponad tysiąc liderów samorządowych. Przez lata działałem w środowisku organizacji pozarządowych, budowałem Instytut Sobieskiego i byłem jego prezesem. Często występuję w mediach. Dla ponad stu redakcji komentowałem tematy związane z marketingiem politycznym, analizą polityki, wizerunkiem publicznym i P R-em.